Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabellus, a to jest kolejny odcinek do gry Conan Exiles. Troszeczkę w innej scenerii, jak na razie wstęp nagrywamy. Przeniesiemy się za chwilę do studia. Dzisiaj porozmawiamy sobie, słuchajcie, o nowym dungeonie, który ma zawitać do Conan Exiles. Funcom przygotowuje nam niespodziankę w postaci podwodnego miasta, Dungeon Dagona. I w dniu dzisiejszym popływamy sobie troszeczkę, popatrzymy, co tam jest ciekawego, czego nowego możemy się nauczyć, ale zanim do tego dojdzie, to bardzo proszę, osoby, które nie subskrybują kanału, zostawcie suba i kliknijcie koniecznie w dzwoneczek, tak żebyście byli informowani na bieżąco o nowościach, które publikuję. Oczywiście łapeczki w górę i komentarze zawsze mile widziane. No i jeżeli macie jakiś pomysł na poradniki, to też tutaj piszcie.
Jesteśmy już w grze, jak widzicie, znajdujemy się w dżungli i teraz generalnie, moi drodzy, mamy tutaj taką łódkę, znaczy mamy, <laughs> będziemy mieli. Ja jestem na test life'ie, więc tutaj na tym testowym serwerze ona jest, a obok jest tutaj taki niby kij wbity. O! Zaraz wam coś pokażę, tylko się rozprawię z tym małpiszonem tutaj. Mamy tutaj ten kij wbity, słuchajcie, i możemy wejść z nim w interakcję. W momencie, kiedy naciśniemy jak Elżbieta, no, wciska się, zdobywamy nowy wyczyn Broken Ore. To jest, słuchajcie, takie oto coś, taki kawał badyla. I nim możemy teoretycznie bić, on działa tak jak młot. Natomiast jeżeli wejdziemy sobie tutaj w ekwipunek, to widzimy obrażenia 17 punktów, przebijanie pancerza 27%. Także, no cóż, szału nie ma. Szału nie ma, ale no może komuś się przyda. W każdym razie, wracając do tej łódki, trzeba na nią również kliknąć literką E jak Elżbieta, wówczas przeniesie nas teoretycznie do zatopionego miasta Sunken City, Boże święty, mój jęzor. Ale zanim to nastąpi, słuchajcie, to kliknijmy sobie jeszcze mapę. Ja wam pokażę, gdzie dokładnie jesteśmy w dżungli. Tutaj jest Pałac Królowej Wiedźmy, my znajdujemy się w tym oto miejscu. I teraz zobaczcie, ja kliknę i przeniosło nas tutaj mniej więcej w to samo miejsce, <laughs> znaczy mniej więcej, bo to troszeczkę się pozmieniało. W każdym razie kliknijmy jeszcze raz na mapę i jak widzicie, no znowu prawy przycisk myszy, cały czas znajdujemy się tutaj. I teraz nie klikam już ponownie w tę łódkę, dlatego że w momencie, kiedy kliknę w łódkę, no niestety przeniesie mnie na wulkan, więc coś tutaj jest chyba popsute, ale pójdźmy sobie tutaj tymi schodami do góry.
Ponieważ tu jeszcze będzie boss. To jest nowy boss, jeden z nowych bossów. Ja sobie tylko włączę, bo zapomniałem, moi drodzy, włączyć kodu na staminkę, więc jak zawsze, jak wiecie, to poradniki są nagrywane sprawami administratora. A tutaj coś mi tnie tę grę. Tak czy siak mamy tutaj bossa i nie bossa. Właściwie ten boss to jest taki, można powiedzieć, mini boss, bo to z bossem to tak niewiele ma wspólnego. On ma tylko jedną czachę. No, strasznie mi tutaj rwie tę grę. Nie wiem, czy to ze względu na to, że coś jest jeszcze niedopracowane, czy mój komputer tak nie domaga, ale raczej bardziej stawiałbym na komputer. No i co nam tutaj wypadło, słuchajcie, z niego? No, szału nie ma, włókna roślinne i sztabka żelaza. Natomiast zaraz do was wrócę, tylko sobie zmienię troszeczkę ustawienia gry, tak żeby może ograniczyć troszeczkę to cięcie. Dobra, jestem. No niestety nie ograniczyłem <laughs> tego cięcia, więc cóż, musimy jakoś to wszyscy przetrwać. Słuchajcie, wskoczymy sobie tutaj do wody i przepłyniemy się do tego zatopionego dungeona, żeby sobie pooglądać, popatrzeć, zobaczyć, co nowego nam twórcy tutaj przygotowali. Natomiast jedna uwaga, warto zaopatrzyć się w coś do oddychania pod wodą, ponieważ jak sami zaraz zobaczycie, odległość jest dosyć spora. Na bombę. No, jest pięknie, to trzeba przyznać, że pięknie jest to zrobione, słuchajcie. Jest tutaj kilka fajnych wejść, moi drodzy, gdzie coś się kryje, tak? W każdym z wejść tutaj, jak przyjrzymy się tam, gdzie jest ta taka niebieska poświata przy wejściach, przy bramach, no to można tam wpłynąć i coś tam jest. My może najpierw odwiedzimy tutaj ten taki, można powiedzieć, główny budynek i popatrzymy sobie, a zanim to nastąpi, no to no tak, on się tutaj będzie dusił, ale mnie nic się nie stanie, bo ja mam włączone prawa admina i nieśmiertelność, więc nic tu się nie stanie. Słuchajcie, zrobione jest to kapitalnie, naprawdę. Bardzo, bardzo mi się tutaj podoba. I myślę, że będę spędzał tutaj trochę więcej czasu niż na powierzchni. <laughs> Dużo sromotek świecących, jak widzicie, więc można się też zaopatrzyć przy okazji. Mnóstwo rybek.
Zaraz się wynurzymy, to przestanie nam się krztusić, dusić ta nasza postać. No wyłaź, panie, wyłaź. Tutaj mamy niby takie więzienia, próbowałem w to kliknąć, ale to się nie otwiera niestety. Może później będzie jakiś sposób na to, żeby uwolnić te postaci, bo tam widać, jeżeli się przyjrzymy, to widać tam skrzynki są. I na pewno w tych skrzynkach coś się kryje. O, idzie jakiś... Zobaczcie, to też nowe postaci są tutaj. Ja może schowam miecz, dam na pierwszoosobowy i przyjrzyjcie się, jak to tu wygląda. <laughs> Niezły koleś. Co oni wyrzucają, słuchajcie? Różne rzeczy wyrzucają. No ten akurat wyrzucił... Co to jest, siarka? Siarka. No i oczyszczoną wodę wyrzucił, natomiast ten tutaj... O, jakieś takie podstawowe rzeczy, więc pod tym kątem szału nie ma. Natomiast są tutaj stwory, które wyrzucają łuski, więc to też jest coś nowego. O, i tutaj akurat będziemy mieli do czynienia z takim oto potworkiem. Może ja to zgaszę. Oj, nie łuk. Nie łuk, panie. Pokaż nam się tu. Dawaj do światła, panie. O, widzicie? Takie coś ala taka ryba, coś w tym stylu. Chodź tutaj do światła. O, czekajcie, tu jest jakaś wajcha. O! To chyba znalazłem sposób na uwolnienie, słuchajcie, tych więźniów. Całkiem, całkiem nieźle zrobione. To mi, słuchajcie, przypomina potworki z Black Deserta. Też takie trochę rybie były. No i to jest mini-boss, jak widzicie. I tych mini-bossów jest tutaj troszeczkę. Jakieś takie dźwięki wydaje. Podejrzewam, że są to coś w stylu ultra dźwięków. O, i zobaczcie, i ten... No, otwórz się. I ten tutaj z łuski Dagona wyrzuca. Być może one do czegoś będą później przydatne. Ja jeszcze tego nie wiem, ale spróbujemy sobie to... A, widzicie. Czekajcie. O, sreberko, proszę bardzo. Dobra. A wy czemu nie wychodzicie? No chodźcie. O, jest skrzyneczka, okej.
Może z wami można pogadać, nie? Nie. Oż ty. A, proszę, proszę. Słuchajcie, czyli jest ograniczony czas na to, żeby tam się bawić. Bo można utknąć. Można utknąć. Także otwórzmy to jeszcze raz. No jak utkniemy, no to jedyna szansa, bo tutaj, no właśnie, tutaj no nigdzie nie ma wajchy żadnej. Zresztą byłoby to bezsensowne, żeby w więzieniu wajcha była do otwierania wrót. Ale zobaczmy, może tutaj gdzieś, a tutaj też jest, proszę. Czyli jedna wajcha otwiera wszystko, tak? O, tu są monetki, dobra, to biorę. Ale dlaczego oni nie wychodzą, nie uciekają? To trochę dziwne jest. Czyli już z wami udało się odkryć, jak tam pootwierać. O, tutaj koleś wyszedł. Och, ja tamtego też leję, niechcący. Op, nie tak chciałem. Dobra. Ziomuś, sorry, że cię tam potraktowałem trochę tą klingą. Nie było to moim zamiarem. I tutaj wajchy nigdzie nie widzę. Czyli tu wajchy brak. Dobra, stamtąd przyszliśmy, no to idziemy tędy. Idziemy teraz tędy. O, proszę bardzo. Tu jakiś taki, to niby taki ala topielec jest, coś w tym stylu, słuchajcie. O, i tutaj mamy takie wrota, takie same jak w Czarnej Twierdzy, w Black Temple, gdzie nam się to otwiera. No i tu jest coś zrobionego podobnie do miejsca w Czarnej Twierdzy, w której się klucz brało. Ale zobaczcie, zwróćcie uwagę, zaraz wam pokażę, na ziemi pełzają takie niby robale. Zobaczcie. Widzicie? Takie coś niefajnego. <laughs> Dobra. One tutaj nic nie mają w sobie, natomiast mam tu jakieś narzędzia? No mam to. Zobaczmy, czy coś są w stanie wyrzucić. Zgniłe mięcho, ok. I wybuchowy gruczoł, dobra. I skórę. No oczywiście łuski Dagona również. Czy tutaj byłaby jakaś wajcha? Poszukajmy. Może bez miecza na razie. O, tutaj jakaś taka klatka. Zobaczcie, tam jakieś mięcho z ożebrowaniem leży. <laughs> Coś się tutaj robiło, jakaś uczta, impreza.
Ale ja tu nigdzie wajchy tak na szybko nie widzę. Myślę, że raczej wajcha ta, którą znaleźliśmy, nie byłaby w stanie zapewnić nam otwarcia tej klatki. No, do tego wszystkiego dojdziemy. To jest tylko taki luźny, wiecie, spacer. Niech ja sobie to powywalam, bo nas to przeciąża. To jest taki luźny spacer, moi drodzy, tylko tak, żeby sobie zobaczyć, co tutaj jest. Natomiast w momencie, kiedy to już wejdzie do Conana na stałe, to wtedy będziemy się dalej martwić. Tu jest taka niby studnia, natomiast odradzam skakanie tam na sam dół, bo zginiecie. Wiem, sprawdziłem. <laughs> Więc tak może na te półeczki. Up, tutaj też już byłoby kuku. No i jesteśmy, moi drodzy, w głównej sali. Teraz jesteśmy w głównej sali, gdzie tu już będziemy mieli zarówno mini-bossy, tak jak teraz walczę, z tym jednym, jak i będziemy mieli takiego, można powiedzieć, głównego bossa. No dobra, ci załatwieni. Tam został jeszcze jeden taki mini-boss. To chodź tutaj, przyjacielu, bracie, kolego, do mnie. No dobra, padł martwy. No i ta rybcia jest niezła. Ona to mi się podoba. <laughs> Znaczy jej fotę strzelę. Tutaj są wrota. One powinny się otwierać i poprzednio jak tutaj byłem, to nie otworzyły się. The Ritual Keeper. I to już jest boss główny. Jakie tu robi, kurcze, uniki, proszę. No to bijemy ją. Dobra, dziewczynka leży. Co ona nam tutaj dała? No dała nam też te łuski Dagona. Natomiast nic takiego konkretniejszego. Nic takiego konkretniejszego. No i tutaj jeszcze jest dwóch jegomości. Oni są całkiem słabi, więc no, naprawdę no, trzy ciosy tą klingą, którą posiadam, mogę im zadać i tyle. Ryba zniknęła, schowała się, ona tam jest, tylko ona się chowa, skubana. I teraz jest rzecz jest tego typu, że o.
Musimy posiadać narzędzia z gwiezdnego metalu, żeby się tego nauczyć. No ja tutaj akurat na test live'ie... Czekajcie, który ja mam tutaj poziom w ogóle? To ja bym mógł. No 60 mam, no to pewnie, że tak. Narzędzia z gwiezdnego metalu. Poodblokowujmy sobie to może. No, właśnie. No. I mamy. Zdobyliśmy Daggers of Dagon, czyli jakieś sztylety. O, i teraz otworzyły się nam wrota. Możemy sobie wybrać albo jedne, albo drugie. No to może te po prawej wybierzmy, zobaczmy. No i wróciliśmy, słuchajcie, z powrotem tutaj do dżungli, ale ja tam wrócę jeszcze, żebyśmy sobie popatrzyli na inne może wejścia i zobaczyli, co tam się znajduje. No dobrze, płyniemy, słuchajcie, płyniemy znowu. To jest to wejście, w którym już byliśmy, czyli ten, można powiedzieć, taki główny dungeon. Natomiast zróbmy sobie w ten sposób, że będziemy wchodzić do każdego, ale zaczniemy od prawej strony tam do góry i wrócimy lewą, tak? A te wszystkie momenty, kiedy będę przepływał, to będę ciął, żeby skrócić troszeczkę ten materiał. Zobaczcie, jakie wielkie ryby tutaj pływają. Niesamowite. No tutaj mamy gaz trujący, toksyczny gaz, więc trzeba na to uważać. I tak na dobrą sprawę to tutaj nic ciekawego oprócz sromotek nie znajdziemy, zdaje się. A nie, znajdziemy, dobra. Zobaczmy. Pochodnie może. Da się to otworzyć? Da się to otworzyć. Super. Super. I tutaj mamy kolesia i te robale. O proszę, ale dużo. Ale dużo tych robaków jest. I to też jest, słuchajcie, mini-boss. Dobra, koleś jest ubity. Zauważyłem, słuchajcie, że te robale, one tutaj po prostu się respawnują na tym mięsie, wykluwają się. Więc, no, całkiem niezła wylęgarnia. <laughs> Nie łuk. Dobra, tu można się czegoś nauczyć, zdaje się. Pewnie. O. Deep Sea Fisher. Pięknie, ale skubane lecą do mnie. One oczywiście robią nam kuku. No więc warto je jednak zabić.
A ja bym się chętnie tam chciał wspiąć. Czy to mogę uczynić? Nie możesz się tu wspiąć. No, ale panie... No nie. No dobra. Innego widzę... Innej możliwości nie ma. Jeszcze zerknijmy, czy tu się coś znajduje ciekawego. Może jakieś skrzyneczki. O, a tutaj? Nie możesz się wspiąć. No to normalnie jak w dungeonie. Okej, no to spadamy w takim razie i lecimy do kolejnego wejścia. Pamiętajcie, lecimy prawą stroną, a wracamy lewą. Tutaj mamy takie oto wejście. Kolejne. Płyniemy sobie do środka, zobaczymy, co tam się znajduje. Tutaj tak bardziej w dół trzeba. Tak, kolega nam się dusi, więc jak widzicie, to trzeba zadbać o powietrze. No dobra, mamy tutaj jegomościa. To też jest mini boss, więc go bijemy. Dobra, kolega leży, oczywiście łuski dał, natomiast jest tu dużo skrzynek i w tych skrzynkach mamy monety, sztabki złota, są też złote monety. Proszę bardzo. Że całkiem nieźle można się tutaj obłowić, słuchajcie. Ale podejrzewam, że na serwerach to będzie miejsce dosyć mocno oblegane, skoro tutaj są takie ilości kosztowności. Dobra, my płyniemy dalej w takim razie. Tym razem trzeba było popłynąć nieco w górę, tak się wejście prezentuje. I zobaczymy, co jest w środku. Próbuję robić taki test, żeby jak najkrótszą drogą przepłynąć od jednej bramki do drugiej bramki, natomiast to się, moi drodzy, niestety nie udaje. Więc coś do oddychania trzeba mieć. No i kolejny mini-bosik. Zabijemy go. No słuchajcie, ten jak na mini-bossa to miał, kurczę, wytrzymałość niesamowitą, także zastanawiam się, czy to nie wkradł się błąd, jeżeli chodzi o balans tej postaci. Natomiast tu możemy się, moi drodzy, czegoś nauczyć. Lemurian Trident. No, ciekawe, ciekawe. My w takim wypadku lecimy dalej. Dobrze, kolejna, słuchajcie, brama, kolejne wejście. Teraz sobie zerkniemy tutaj, co się znajduje. I tu udało mi się, moi drodzy, przepłynąć na jednym oddechu. Okej, tutaj mamy, słuchajcie, troje zabijaków. Ale oni są stosunkowo prości. No tutaj mamy jednego minibossa, więc tego da się na spokojnie zabić.
No i zwróćcie uwagę, że tutaj zupełnie już inaczej balans wygląda. No, tam na przyspieszeniu mieliście no, pasek pokazany, natomiast tam to trwało i trwało, więc tam coś jest niezbalansowane jeszcze. Natomiast, no chyba, że to tak ma być. Natomiast ten był tutaj zdecydowanie prostszy i tutaj mamy tablicę Lemurian Sword i Lemurian Shield. Także mamy miecz i mamy tarczę. O, jakiś regał. Dobrze, i to była ostatnia, słuchajcie, brama po prawej stronie i teraz wracamy sobie, no, patrząc od głównego dungeona to lewą stroną, ale po prostu wracamy, tak? Wracamy. O, tu skrzyneczka. Możemy zerknąć, co w niej jest. O, jakieś tam podstawowe surowce, materiały. Tutaj widać toksyczny gaz, chmura toksycznego gazu. No i zobaczcie, ja jestem w stroju Czarnego Legionu, a jest mi zimno tutaj. No, przynajmniej nie zamarzam. No dobra, wpłynęliśmy, słuchajcie, wpłynęliśmy. <laughs> No tu normalnie literką E otwieramy. No, dosyć ciekawa sala. Ci są dosyć łatwi do ubicia. Natomiast tam widziałem, będziemy mieli minibossa. Tego takiego rybiego. Zobaczcie, jak tutaj jest to zrobione. I to powoduje zatrucie, jak widzicie. Więc tak na dobrą sprawę nie warto na to włazić. Możemy się bić poza tym. No chodź. No chodź, cwaniaczku. Tłuścioszek taki, nie? No i dobra, i gościu leży. No też dał nam łuski. Natomiast zerknijmy sobie, czy możemy tutaj się czegoś nauczyć, ewentualnie jakieś skrzyneczki, czy będą. O, nie widzę, może ja sobie odpalę, o, pochodnie, tak żebyście cokolwiek widzieli. No, nie ma tutaj nic. Może na razie nie ma. W każdym razie tutaj na to trzeba uważać, bo to powoduje zatrucie. Więc my śmigamy sobie dalej. Zobaczymy, co twórcy dla nas przygotowali.
pozostałych salach. No i tutaj już mamy kolejną bramę, kolejne wejście. Tutaj przed tym jest skrzyneczka. Natomiast to jest ulokowane, tak można powiedzieć, po skosie od tego głównego dungeona, w którym byliśmy, więc płyńmy sobie, zobaczymy, co tam ciekawego będziemy mieli. No gdybym nie zatrzymywał się i przepłynął od A z punktu A do punktu B bez zatrzymywania, to spokojnie na jednym oddechu dałbym radę. Dobra. Zobaczcie, tutaj jest taki regał z papirusami, dokładnie identyko jak u kartografa bądź tam archiwizera w bezimiennym mieście. No i mamy mini bosika, lejemy go. A zobaczcie, jakie on fikołki, kurczę, robi, skubaniec. No i on ma sztylety. On ma sztylety i podejrzewam, że to będą te sztylety, których my się nauczyliśmy. No i leży. On też dał nam... Aha, opatrunki. Myślałem, że to papier toaletowy. <laughs> No ja nie używam opatrunków, więc nie przyzwyczajony jestem. No też dał nam, słuchajcie, łuski Dagona, ale tutaj jest tablica. Lemurian Aloe Extract, proszę bardzo, takie coś. Zobaczmy, czy jakieś skrzyneczki tutaj jeszcze będą. Tu jakaś szczelina jest, ale nic nie da się w nią kliknąć, nic się nie otwiera. No nie ma skrzyneczek, słuchajcie. Nie ma skrzyneczek. Dobra, lecimy. Lecimy, zastanawiam się, czy to była ostatnia już sala, czy jeszcze... Czy jeszcze będziemy jakąś tam mieli? Zaraz się upewnimy. Nie, moi drodzy, to była, zdaje się, ostatnia sala. Jeszcze tam sobie popłyniemy na dół, zobaczymy, jak to ogólnie się prezentuje. Napiszcie oczywiście w komentarzach, co myślicie na temat tego nowego dungeona. Mnie się naprawdę bardzo podoba. Choćby ze względu na to, że mogę sobie popatrzeć na rybki, mogę trochę popływać. Fakt faktem, no trzeba tutaj mieć coś do oddychania pod wodą, bo jak widzicie, no dusimy się. Natomiast pomysł z takim zatopionym miastem całkiem fajny, całkiem fajny. No i tutaj z kolegą Adrianem Zastanawialiśmy się, gdzie to będzie ulokowane. Ja obstawiałem, że jednym z miejsc może być miejsce w pobliżu drugiego wejścia do Czarnej Twierdzy, tam pod wodą się do Czarnej Twierdzy wpływa. Natomiast Adrian właśnie zastanawiał się nad miejscem tutaj koło piratów, no i w rezultacie wygrał. Dobrze, słuchajcie. Czekamy, aż zostanie to wprowadzone już normalnie do Conana, tak żebyśmy mogli sobie pograć. Nic tutaj więcej raczej nie będziemy omawiać, bo to się pewnie jeszcze pozmienia. Więc później sobie zrobimy jeszcze jedno takie tournée właśnie po tym dungeonie, jak to już zostanie wprowadzone, zbalansowane, przetłumaczone na język polski, żebyśmy wiedzieli już, co będziemy dokładnie tworzyć, jak to się będzie nazywało, no to wówczas powstaną na pewno poradniki, bo jakby było inaczej. <laughs> Pamiętajcie o tym, że osoby niesubskrybujące, bardzo proszę o subskrypcję. Walczymy, walczymy o te suby, jest was coraz więcej, już prawie 450 osób, słuchajcie, dzięki wielkie, naprawdę wielkie dzięki dla was. No i kliknijcie w dzwoneczek, tak żebyście byli informowani, tak jak na początku mówiłem, informowani o nowych publikacjach. Komentarze, sekcja komentarzy zawsze należy do was, pomysły na poradniki jak najbardziej. Jakieś sugestie, pomysły też będzie mi bardzo miło. No i jeżeli film wam się podobał, to poproszę o łapkę w górę, dla zasięgów to zawsze in plus. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej czy to jakiejkolwiek innej gry. Pa pa!